Śmialiśmy się też trochę, nie? To jest taka drama, ale czy to przypadek, że Makówka odpowiedziała na to akurat przed vlogmasami? Może ona też kmini to analitycznie, nie? Nie wiem. Jakby widzi statystyki, nie? Gdy o niej gadają, niby się śmieją, ale nagle... Znaczy tak, ile ona miała przed filmami Klepsydry wyświetleń? Kurde, będzie to jeszcze w tych statystykach? Social Blade, Makówka Music. On chyba już dawno zaczął nie nagrywać, nie? Makówka Music. <clears throat> Makówka Music. Dobra, mamy tu Makówkę Music. Do 2023 mamy. A co ona? W grudniu 2022 nie wrzucała? Kiedy ona istnieje? <clears throat> 5 miesięcy, rok temu, rok temu. Pierwszy film to który był? Największa oszustka na polskim YouTubie?
Których nagrywanie
27 sierpień 24. Albo ten.
Na żywo, a nie w
Nie, czyli ten w sierpnia 2024. No to w sierpniu 2024. O kurwa. W sierpniu 2024, jak się zaczęła drama z Klepsydrą, to Makówka usunęła w chuj filmów na 1 500 000 wyświetleń. Intrygujące. Nie skończyłeś filmu Klepsydry? Jak to? A, okej. Nie no. Nie, skończyłem. Kto mi napisał, że nie skończyłem? Sywek, nie dokończyłeś filmu Klepsydry. No jak? No przecież pokazały filmy. I kliknąłem w Gimpera. Co wy gadacie w ogóle?
fatalnie.
Nie, nie skończyłem. O co chodzi? Nie, nie wiem.
Ze wszystkim. Bo ja chyba powiedziałem już to, co miałem i więcej do dodania nie mam, wysoki sądzie. Trzymajcie się. Miłego wieczoru.
To ja nie wiem. Puściłeś jej film. Aha, dobra, sorry, no kurwa wstałem o 5, nie? Jestem dzisiaj, no już taki... Ej, może tak... Ej, ciekawe, czy tak umysł działa już na starość. Że na przykład będę już taki rozkojarzony, niekumaty właśnie jak będę starszy, że na przykład 70 lat. No bo teraz jestem